Dzień dobry szanownemu Państwu. Jak zapewne każdy domowy przedszkolak wie, przyszła jesień i to jest czas na między innymi kiszenie kapuchy. I moja żona wczoraj do mnie mówi tak: chłopaku, mało masz roboty, że jeszcze za tą kiszoną kapustę się bierzesz. A dla mnie to jest taka pewnego rodzaju tradycja. Ja lubię mieć swoją własną kiszoną kapustę bez żadnych dodatków, bez kminku, bez marchewki. Lubię, jak tak ładnie się do mnie uśmiecha w czasie fermentacji. Lubię na nią patrzeć, zaglądać, czasami wąchać. I dzisiaj zapraszam szanownych Państwa po raz kolejny na kiszenie kapusty poszatkowanej. Poszatkowanej dlatego, że ja od dłuższego czasu, znaczy nie wiem od kiedy tak naprawdę, kupuję już wyłącznie poszatkowaną, właśnie dlatego, żeby tej pracy mieć troszeczkę mniej i bawić się tylko przy samym ugniataniu, dodawaniu soli, przy fermentacji, a później już tylko przy degustowaniu. To znaczy ja zawsze kupuję w takim okresie jak teraz i takie place, takie półhurtowe, pełne są takiej kapusty, poszatkowanej już. Ona jest idealna do tego, żeby ją zakisić. To jest ta późna kapusta. Ja za taką poszatkowaną kapuchę zapłaciłem w tym roku 20 zł, a w poprzednich płaciłem chyba po 15. Także biorąc pod uwagę to, jak zapierdziela inflacja, to ta cena, podwyżka ceny nie dotknęła mocno kapusty przeznaczonej do kiszenia. Mam taką profesjonalną wagę wędkarską i ona ma udźwig do 50 kg. Taki worek kapusty poszatkowanej, on waży 10 kg i sam jestem ciekaw, czy naprawdę waży 10 kg. Nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek sprawdzał i ważył. Używałem do kiszenia kapusty pojemnika z kamionki. Używałem i często używam do kiszenia kapusty pojemnika plastikowego, wiadra plastikowego z pokrywką. I od zeszłego roku używam również tego słoja fermentacyjnego i do kiszenia. On w zasadzie mi się przydaje do wielu różnych <laughs> rzeczy związanych z fermentacją, ale używam również tego słoja do kiszenia. On jest o tyle wygodny, że ma od razu dystans, który pozwala na to, żeby kapucha nie pływała, nie wypływała ponad płyn i nie pojawia się tam żadna pleśń ani nic innego. Można później również odlać ewentualnie sok, bo ta pokrywka, ta blokada, ona służy również jako sitko. Dodatkowo jest jeszcze zakrętka, którą możemy szczelnie zamknąć, ewentualnie zamknąć przez zamknięcie hydrauliczne, czyli rurkę z wodą, rurkę fermentacyjną. I jeżeli chodzi o pojemniki kamionkowe, to ja rozumiem, że naprawdę jest cała masa osób, które tradycyjnie chcą kisić, chcą w ten sposób wykonywać przetwory. Natomiast ja po kilkukrotnej walce z pleśniami różnymi, które żyły w tej kamionce, stwierdziłem, że to nie jest moje ulubione naczynie. Używam wiadra, bo tam na dobrą sprawę wystarczy docisnąć tylko tą kapuchę jakimś talerzem, zamknąć szczelnie wieczkiem i nawet jeżeli ta fermentacja jest zbyt burzliwa, to to wieczko strzeli, w sensie rozszczelni się ta pokrywa. Natomiast nic tam złego się nie stanie, raczej nie zdarzyło mi się, żeby cokolwiek wypłynęło i żeby jakieś życie na zewnątrz tego wiadra się pojawiło. Przy dużych ilościach kapuchy, kiedy robię takie wiadra 10, 15, 20 litrowe, świetnie nadają się do tego. Można nawet pokusić się o to, żeby w sposób tradycyjny ugnieść stopami. Kapustę ugnieść stopami. Zrobiłem taki odcinek kiedyś na kanale. Zrobiłem tak raz i tylko ze względu na moją własną wygodę ponownie nie zrobiłem w ten sposób kapuchy. Wydaje mi się, że jednak takie ubijanie tłuczkiem, jak dla mnie na taką ilość kapusty, którą ja potrzebuję, jest najwygodniejsze. Jeśli zaś chodzi o sól, to muszę powiedzieć szanownym Państwu, że ja korzystałem już z soli kamiennej jodowanej, kamiennej niejodowanej, morskiej i tej z antyzbrylaczami. I na dobrą sprawę chyba tylko ta z antyzbrylaczem najmniej mi odpowiadała, znaczy kapusta z użyciem takiej soli, tej drobnej, takiej, którą wsypujemy do solniczki, żeby te ziarenka były jak najmniejsze i żeby później jak solimy jajeczko, żeby nie przesolić i żeby przez te otwory ta solniczka przepuszczała tą sól, więc ta mało zbrylona sól z antyzbrylaczem, to ona najmniej mi odpowiada. Być może dlatego, że ten antyzbrylacz tam jest, a być może dlatego, że akurat kupiłem taką kapustę, która po kiszeniu w efekcie była nieco gorzka. Natomiast pozostałe wszystkie inne sole, czy one będą jodowane, czy one będą niejodowane, czy będą w grubsze, czy będą drobniejsze, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Kiszonka na pewno się uda. Przynajmniej mi za każdym razem ta kapusta wychodziła. Ile tej soli? Najlepiej na oko. Ja tak robię. Czasem wyjdzie bardziej słona, czasem wyjdzie mniej słona. Używam mniej więcej łyżkę stołową soli na jedną warstwę, no bo to warstwami się w zasadzie robi tą kapustę, czyli ubijam sobie, ugniatam jedną warstwę, zasypuję łyżką stołową soli, potem wkładam następną warstwę, znowu ubijam, znowu łyżkę stołową soli. W sumie lepiej jest tej soli dać trochę mniej, kiedy już całe naczynie będzie wypełnione ugniecioną kapustą pod powierzchnią soku z kapusty. Możemy sobie zawsze sprawdzić, na ile słona jest ta woda, ten płyn, w którym będziemy kisić kapustę. Jeżeli okaże się, że jest dla nas zbyt mało słony, no to zawsze możemy dosolić, bo gdybyśmy zrobili w drugą stronę, no to nie da się tego za bardzo poprawić, chyba że dodając kolejną porcję szatkowanej kapuchy. Jeśli ktoś z szanownych Państwa zapyta, dlaczego robię kapuchę bez żadnych dodatków, bez marchewki, to odpowiedź jest, wydaje mi się, bardzo prosta, bo tak lubię i uważam, że zawsze mogę dołożyć więcej, a nie zawsze muszę lubić kapustę z marchewką, z liściem laurowym, z zielem angielskim, z kminkiem. Taka kapusta nie do wszystkiego pasuje. Można zawsze, jeżeli się chce, ukisić sobie osobno marchewkę i wtedy do takiego na przykład bigosu dołożyć. Ja wolę mieć czystą kapuchę i po tych kilku latach, kiedy to już robię co roku, wiem, że szybciej mi schodziła zawsze kapusta bez żadnych dodatków, a ta choćby tylko z dodatkiem samej marchewki schodziła dużo dłużej. Do tego pojemnika weszło prawie 8 kg kapusty i nie trzeba jej wcale bardzo mocno ugniatać. Na samym początku wystarczy delikatnie, bo ona w związku z tym, że dodajemy do niej soli, ona stopniowo puszcza tego soku i później, kiedy soku jest coraz więcej, coraz szybciej sok z następnych porcji puszcza. I nie uważam, żeby sensowne było ubijanie cały czas na chama, na maksa, tak, że niby taką będziemy mieli krzepę po tym robieniu kapuchy. Uważam, że wystarczy delikatnie to robić. Z solą nie przesadzać i najlepiej zostawić w dosyć niskich temperaturach. Teraz jest słonecznie tutaj, ale ja tą kapuchę zaraz zaniosę z drugiej strony domu, z północnej strony domu, gdzie ona będzie sobie, zacznie się kisić i będzie sobie dojrzewała i myślę, że w takich no około 12 stopni mniej więcej będzie się kisiła. Dużo lepsza jest taka, kiedy ten proces przebiega wolniej i jest w niższych temperaturach. Oczywiście, mimo tego, że ten proces nie będzie taki burzliwy w niższych temperaturach, to ja i tak zawsze taką rurkę fermentacyjną zakładam, a oprócz tego kładę na czymś, na jakimś spodeczku, w jakimś wiadrze. Te zakrętki mają taki plus, że nawet jeżeli coś wypłynie na górę, to mają miejsce na to, żeby ten płyn się jeszcze zebrał, czyli przez ten otwór, do którego wkładamy rurkę fermentacyjną i przez rurkę fermentacyjną ewentualnie, jeżeli miałoby to wszystko się przedostać do góry, ten płyn, to on jeszcze się uzbiera w tej zakrętce. Moim zdaniem nie jest to bez znaczenia, dlatego że mamy więcej czasu na to, żeby zareagować i ewentualnie nie pobrudzić sobie kuchni, żeby żona się nie denerwowała. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia przy następnej kapuście. Cześć!